Cześć. Jak wam minął dzień? Tak w ogóle? Czekajcie. Dobra. Jak wam minął dzień? Dobrze, źle? A, mam nadzieję, że dobrze, bo dzisiaj, jak dowiecie, zobaczcie, tutaj na moim kanale jest tyle subskrybentów. Widzicie to? Tak nie może być. Ten, kto nie subskrybuje, niech teraz zasubskrybuje. A teraz wam przeczytam, co wczoraj napisałem. Uwaga, na 150 subskrypcji planuję coś mocnego, więc zasubskrybuj. Więc teraz jak to oglądasz, mordo, i nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj. To może na jeszcze dzisiaj zrobię coś, to coś mocnego. A to będzie mocne. I to będzie live'ik. Nie powiem jaki. Znaczy to będzie live. Ale. To będzie nie byle jaki live. Ale no. Subskrybujcie oczywiście. Żeby was nie... I też dzwoneczek, żeby was ten film nie ominął. I żaden inny. A ja was żegnam. Żegnam też. Nie wiem. Kogo mogę pożegnać? Mogę pożegnać tego Sebastiana, który jeszcze nie wiedział, że będzie lepszym youtuberem niż wtedy. Czyli ogólnie sami zobaczcie.
Jestem na YouTubie, walę hajs w ciebie. Z Dominikiem sobie gram w Roblox i jesteśmy youtuberami. Chodź na jego kanał Sexy Gamer Plus i Sexy Gamer Yo.
Lepiej chociaż rymuje niż dzisiaj. I teraz mamy taki przegląd, tak? Przegląd wszystkich moich shortów.
Siema widzowie, dzisiaj, jak wiecie, miał być daily i spróbuję go fajnie.
Nawet go nie chcę. To mój stary. To mój stary oczywiście był Discord.
Siemanko, dzisiaj idę sobie na grilla z ciocią i będę sobie jadł.
Siemanko. No i fajnie.
Więc jakby co, to odcinek wpadnie może jutro albo dzisiaj jakoś.
Wątpię.
Hej, właśnie niedawno.
Niedawno. Niedawno to już było z 2 lata temu.
Ach, ale piękne słońce.
Ja chyba nie wiedziałem, że miałem mówić, gdzie są lody ekipy. O, to się bardzo wybiło.
A przez to mam tyle subskrypcji. I no, zobaczcie. Jeszcze nie wiem dlaczego nie mam praw autorskich nałożonych przez ten filmik. Bo tam normalnie była piosenka. Ech. Chyba mi się zepsuł ten komputerze. Napraw się. Napraw się. Napraw się. Napraw się. Napraw się. A i subskrybujcie kanał. Tak jak mówiłem. Teraz zobaczycie pewnie na ekranie zasubskrybuj kanał. Oczywiście też lajkujcie, też się wam gdzieś tam pojawi w ekranie. I dzwoneczek też. Nie wiem, pewnie już był dawno. Ale nie wiadomo. A jak nie było, to tutaj gdzieś macie. Nie wiem, na ekranie. A ja was żegnam prawdopodobnie. O, a może jednak nie? O, słuchajcie tego. W tle. Normalnie ja nawet tego nie musiałem dodawać. To samo leciało. W moim domu. Kiedyś. Jezu, moje usta, co ja malowałem je kiedyś? Co jest? Ale dobra, jak wam się podobał filmik, to ten, a na dzisiaj mamy... A, przepraszam. Helium mamy. Mamy helium na dzisiaj. <laughs> Później będzie tak dalej, no. Aż do tego. Lub... Czekaj. Lub do... Która jest największa? Czekaj, chyba 118. 108. Tak, chyba 118. Dobra, więc ja wam żegnam z Helium. Bye! I intro będzie nowe, może dziś, może w następnym odcinku.